O! <laughs> Oj. Jest zimno, ślisko, pada śnieg, więc auta powinniśmy doposażyć w łańcuchy. Natomiast co z butami? Oczywiście raczki i właśnie dzisiaj o nich sobie opowiemy. Na rynku dostępnych jest wiele modeli raczków, natomiast ich zadanie jest jedno. Mają zapobiegać przed ślizganiem się na śliskiej, oblodzonej czy też błotnistej nawierzchni. Możecie mieć buty absolutnie najbardziej profesjonalne, najdroższe, natomiast bez raczków w niektórych sytuacjach sobie po prostu nie poradzicie, także warto je mieć ze sobą. Skoro jest śnieg, mamy już raczki, to niezastąpione w takich okolicznościach będą też stuptuty. Nie ma nic gorszego od wlatującego śniegu do wnętrza buta, błyskawicznie się wtedy wychładzamy, dlatego to jest totalny game changer. Stuptuty są wielozadaniowe, nie dość, że chronią nam buta, skarpetę, to do tego nogawkę. Bardzo fajne jest to, że raczki zakłada się niezwykle łatwo, niezależnie od tego, jakie macie buty na sobie, czy są to trekkingowe, czy zwykłe trampki. Idzie to, jak widzicie, mega sprawnie. Czas na testy. Mam przed sobą pokaźną, całkiem stromą górkę i spróbuję sobie na nią podejść bez raczków. No, nie tak planowałam, żeby to wyglądało, ale jak widzicie, raczki by mi się przydały. Powtórzymy to, tyle że teraz z odpowiednim przygotowaniem. Wybierając raczki, musicie zwrócić uwagę na kilka ważnych aspektów, między innymi ich przeznaczenie. Idąc w teren, decydujemy się na raczki z kolcami, natomiast wybierając się w dżunglę miejską, powinniśmy kupić nakładki, które świetnie się sprawdzą przy oblodzonej nawierzchni. Czym się różnią? Nakładki mają kołki, które idealnie sprawdzą się właśnie na oblodzonych chodnikach czy też jezdni, natomiast tam, gdzie wymagane jest znacznie większe wsparcie, macie konkretne kolce. Przy wyborze raczków pamiętajcie też o tym, że występują one przede wszystkim w różnych rozmiarach, są wykonane z różnych materiałów, mają nawet inną długość kolców, a także ich ilość.
Podsumowując na zakończenie, pamiętajcie o tym, żeby do plecaka wsadzić za każdym razem jakiś prowiant, mieć jakiś ciuch na zmianę i obowiązkowo właśnie stuptuty oraz raczki. Raczki same w sobie są niezwykle lekkie, a mogą być niesamowicie przydatne wtedy, kiedy jest ślisko.